W idealnym świecie osoby, które odpowiadały za prywatyzację wczesnych lat 90., ale również te późniejsze prywatyzacje, powinny do końca życia świat oglądać zza krat. W szarej, smutnej rzeczywistości osoby takie jak Janusz Lewandowski zostają europosłami i w swojej wielkiej bezczelności organizują konferencje prasowe dotyczące państwowych spółek. Spółek, które radzą sobie dzisiaj dużo, dużo lepiej niż w czasie rządów Platformy Obywatelskiej. W czasie rządów PO i PSL lista firm państwowych, które miały zostać sprywatyzowane, była olbrzymia. Znalazł się tam LOT, znalazł się tam KGHM, znalazł się, PGE się tam znalazło. Donald Tusk sam powiedział, że nie widzi niczego złego, żeby rosyjska spółka przejęła Lotos. Listę tych firm śmiało możecie znaleźć i bardzo prosto możecie znaleźć w internecie. Tylko dlaczego mówię o rządzie Platformy Obywatelskiej, który skończył się tam już ponad 5 lat temu? Otóż niestety w samorządach dalej rządzą osoby bądź bezpośrednio z Platformy Obywatelskiej, bądź wywodzące się z Platformy Obywatelskiej, a dzisiaj nazywają się jakimiś bezpartyjnymi, czy wymyślają jakieś lokalne komitety. I bardzo często te osoby są w koalicjach rządzących danym samorządem, czy to z PSL-em, czy z Koalicją Obywatelską. I niestety wyprzedaż tego, co polskie, tego, co powinno być w polskich rękach jako elementy strategiczne, dalej jest wyprzedawane. Na przykładzie Szczecina, o czym zaraz powiem, na przykład Niemcom. I teraz jak to działa na przykładzie Szczecina? Mamy spółkę New Cogen, w której większość udziałów należy do E.ON. E.ON to wielka niemiecka firma, która zajmuje się m.in. ciepłownictwem. I E.ON w okolicy Szczecina właśnie w tej chwili przejmuje 11. ciepłownię. Czyli znaczna część rynku tego dotycząca ciepłownictwa w tej chwili przechodzi w ręce niemieckie. Na tym samym rynku działa polska strategiczna spółka, czyli PGE. Innymi słowy, E.ON, niemiecka spółka, rywalizuje z polską spółką państwową. I teraz wspomniany na samym początku New Cogen, czyli mała, mała spółka, która ma tak naprawdę wyremontować jedną z ciepłowni. I miasto Szczecin głosami bezpartyjnych i głosami Koalicji Obywatelskiej doinwestowuje tę spółkę kwotą 6 milionów złotych z publicznych pieniędzy.
Czym to się może gdzieś tam przejawiać i czym to może skutkować po prostu w dalszej perspektywie? Tym, że PGE będzie musiało zamknąć jedną ze swoich ciepłowni kosztem setek miejsc pracy osób, które tam pracują. Czyli polska spółka straci na tym, że polski samorząd wspiera tak naprawdę niemiecką spółkę. I co jest w tej sprawie jeszcze bardzo, bardzo ważne? E.ON razem między innymi z rosyjskim Gazpromem odpowiada za budowę Nord Stream 2, czyli inwestycji, która skrajnie uderza w interesy naszego kraju. I o tym mówią nie tylko osoby z mojej opcji politycznej, ale o tym wypowiadały się też osoby z Platformy Obywatelskiej. Może nie tyle sam Donald Tusk, który pełniąc te funkcje, które pełnił i pełni, ma szerokie pole do popisów przy blokowaniu Nord Stream 2, a niestety tych narzędzi swoich nie wykorzystuje, czy to celowo, czy niecelowo, no to dalej jednak w jego wypowiedziach kiedyś pojawiała się krytyka Nord Stream 2. A dzisiaj polski samorząd wspiera ten E.ON w przejmowaniu coraz to większej części rynku tutaj u nas zachodniopomorskiego, czy lubuskiego, czy nawet już tam dolnośląskiego. W dalszym ciągu widzimy, że przejmowanie zakładów, które powinny być w polskich rękach, trwa w najlepsze. I tym razem nie robi tego państwo, tylko tym razem robi to samorząd. Nawet wchodząc w spółki z kimś, kogo śmiało, moim zdaniem przynajmniej, można nazwać wrogiem. No bo jeśli ktoś buduje Nord Stream, no to nie jest przyjazna dla Polski firma. Niestety dzisiaj samorządy i samorządowcy zapominają, że samorząd jest samorządem polskim. Nie ma czegoś takiego jak wolne miasto Gdańsk, nie ma czegoś takiego jak wolne miasto Szczecin, nie ma czegoś takiego jak rozbicie jakieś dzielnicowe. Jesteśmy państwem scentralizowanym, jesteśmy państwem, w którym na pierwszym miejscu zawsze powinniśmy stawiać interes naszego kraju. To, że miasto Szczecin wchodzi w spółkę z niemiecką spółką tylko po to, żeby zarobić pieniądze, no to trzeba pamiętać, że <clears throat> to miasto nie jest jakąś prywatną firmą pana prezydenta, w tym przypadku Krzystka, i nie musi ta firma zarabiać na jego podwładnych. Być może w jego mniemaniu tak jest, ale tak nie powinno być. I na pierwszym miejscu ten prezydent polskiego miasta powinien stawiać polskie interesy. Ja rozumiem, że w tej chwili Samorządy walczą o to, żeby dysponować bezpośrednio środkami unijnymi zupełnie bez współpracy z państwem. Tylko wszelkie tego typu działania tak naprawdę prowadzą właśnie do takich patologicznych sytuacji, jak wchodzenie przez samorząd w spółkę z Niemcami, no, która uderza w interesy polskiej państwowej spółki. Tego typu rzeczy nie powinny mieć miejsca i bardzo często, jeśli do tego dochodzi, to ja bym tutaj się zastanawiał, czy nie dochodzi do jakiejś zdrady dyplomatycznej polskiego urzędnika, ponieważ prezydent polskiego miasta jest polskim urzędnikiem. Sprawę tego wejścia szczecińskiego samorządu do spółki New Cogen zgłosiłem do ABW, no ale niestety nie ma żadnej reakcji. Niestety. Ponieważ przy tego typu inwestycjach niemieckich w naszym kraju powinna być wielka kontrola służb, czy nie dochodzi do naruszeń prawa.